Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odwiedzaniu POU. No i słuchajcie, podwiedzamy sobie waszych bohaterów, wasze postacie, wasze POU, wasze ziemniaczki. Lecimy, lecimy, zaczynamy. Jak widzicie, komentarze są teraz u góry, więc możecie, moi kochani, od czasu do czasu zobaczyć swój komentarz również na moim filmie. Myślę, że to jest taka fajna nowość. A my tymczasem przejrzyjmy sobie, jak widzicie, mam likersów już 1947. Także powoli zbliżamy się do 2000, co jest dla mnie bardzo wielkim wyróżnieniem i dziękuję wam bardzo za to. Moi drodzy, mamy tutaj księgę gości, odwiedzający i tak dalej, ale my pójdziemy tutaj po nazwie poszukać waszych POU. Boni, dziękuję, że odwiedziłeś mojego POU. Dzięki za łapkę i cała przyjemność po mojej stronie, Boni. POU powraca, dokładnie, Bartku. Karol, no, naprawdę oglądam Masterowa, od czasu do czasu mi się zdarzy, a Terrarię zobaczymy, kiedy będzie. Assassin, odwiedzisz mojego POU, nazywa się Dawidek.pl. No to odwiedzamy w takim razie, nic innego nam nie zostaje, już wpisuję. Już wpisuję. D A W I D E K P L. Zobaczymy, czy się uda, zobaczymy, czy się uda. Jak pamiętacie, są zawsze dwa uda. No proszę, jest ode mnie like. Mój drogi, mam nadzieję, że też wrzucisz mi lajka. Wpisuję się już do księgi gości. Witaj Dawidek, proszę bardzo. 45 poziom. No, bardzo dużo jeszcze ci brakuje do 46, ale mimo to fajnie wygląda twój POU. Taki elegancik tutaj ma melonik, taki tu, tutaj jakieś serduszko. Masz chomiczka, kwiatki podlejemy, bo zazwyczaj zawsze zapominam o tym, prawda? Zapominam o kwiatuszkach, trzeba o nie dbać. Piłka do tenisa, lubisz tenis? Daj znać. O, jest gol, proszę bardzo, udało się. No i nasz pontonik. Jak zwykle udało nam się pograć tutaj. Mamy też garaż i deskorolkę. Zobaczmy, jak masz w środku, w domku. Dawid, no widzę, że tu masz fajną tapetę w kuchni. Tutaj laboratorium, o! Jest i laboratorium, pokój gier. Widzę, że lubisz takie tapety, taki dużo białego zawsze jest w tych tapetach, oprócz tej. Ale no, Dawidku, fajnie, fajnie ten twój POU wygląda, bardzo fajnie, tu ma melonik, tutaj muszka. Bardzo mi było miło i pozdrawiam cię. Cieszę się, że mogłem cię odwiedzić oczywiście. Przejdźmy dalej. Brot, odwiedź mnie. Wow, ale motor jechał na drodze. Dlaczego musiałem nic nie mówić, bo by mikrofon mi to wyłapał. Karol, no jasne, że cię, Karol, odwiedzę. Już szukamy Karola. Pozwólcie, że się napiję. Zaschło mi troszkę w gardle.
U nas na dworze jest taki żar, tak się leje z nieba, tak jest cieplutko, że naprawdę ja tu usycham. Brot Ultimate Pasche. No dobra, Ul, T, I, M, A, T, E. Pasche. No dobra, pasze. Ultimate Pasze. Nie wiem, czy się... Nie znaleziono. To coś mi źle wpisuje chyba. Jeszcze raz. Uly, Uly, T, I, M, A, T, E, P, A, S, H, E. No coś źle wpisuję, albo ty mi zły nick podałeś, bo... Niestety, Karolu, coś nie działa, coś nie działa. Pozdrawiam zabawę Euzebiusza. Tekst. Odwiedź mojego pou, nazywa się Hemios. Hemios. Tekst. Jasne, jasne. Jasne, że odwiedzę tekście. Jasne, że odwiedzę. Jak się on nazywa? Hemios. Dobrze. Hemios, Hemios. Hemios. Zobaczymy, czy się uda mi ciebie odwiedzić. Tak, jest. O, ale ja już cię odwiedzałem, mój drogi. Albo i nie, przepraszam, bo to mi się zlało, teksturki mi się zlały. Jest like ode mnie, mam nadzieję, że też mi dasz lajka i łapkę w górę pod filmikiem. Wpisujemy się oczywiście w księdze gości. 151 poziom. Wow, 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 wow. Jestem pod wrażeniem. Patrzcie, jaki domek na plaży, kamienny. Tutaj jakieś, chyba masz skrzydełka, twój cały żółty, czapka, fajnie się to prezentuje. Chomiczek, oj, jakie kwiatuszki. No i mamy ponton, widzę, że też taki inny troszkę. I bramka tak samo. I w FC Barcelony logo. I aj, obroniliście to, dobrzy są. O, udało się w końcu. Natomiast do pontonu już byłem. Tutaj mamy deskorolkę. Uuu, ale masz samochód. Wow, nieźle. Nieźle. Wejdźmy do domku. Co ty tam masz? Puk, puk, zapukaliśmy i wchodzimy. O, fajna kuchnia pasuje, prawda? Bo mi się ta tapeta, myślę, że i wam się również kojarzy z takim stołem, prawda? Obrusem na stole. Zazwyczaj w kuchni obrusy mają właśnie takie kratkę czerwoną. To jest, mi się kojarzy, tak? Uuu, jaka fajna łazienka. Jest i laboratorium, jest i pokój gier u Hemiosa. Uuu, tutaj muszelki w sypialni. O, tej tapety jeszcze nie widziałem. Wow, nieźle. Nieźle. Patrzcie, jakie takie paćki, takie zapaćkane coś. No i moi drodzy, kuchnia. Bardzo mi miło, że mogłem cię, Hemios, odwiedzić. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zostaw łapkę w górę. Cyborg, w końcu moje marzenie się spełniło, dzięki, że odwiedziłeś mojego POU. Cała przyjemność po mojej stronie, jak każdego odwiedzę, jak tylko dotrę do tego komentarza. Rox Games. Odwiedź mojego POU. O Boże, o Boże, mój drogi, co ty masz za nick? Jejku, jejku, to będzie trudne. To będzie trudne to wpisać, no ale mam nadzieję, że mi się uda. Halo. Halo, Pou. Pou. Pou się zawiesił, nie.
Pou, odwiedźmy. Nie, czemu mi to robisz? Pou! Pou! Co się z tobą dzieje? Pou, nie, moi drodzy, będę musiał włączyć jeszcze raz Pou. Niestety, BlueStack mi się zawiesił, Pou się zawiesił, wszystko się zawiesza. Tak być nie może, Pou, ty mi tak nie możesz robić. Jest, no jejku, co się stało? Czemu tutaj Pou jest taki ten? Dziwne to, nie? Szkoda, że tak się stało, coś dziwnego. Dobra, umyjmy go. Dobra, laboratorium, miksturka 100. No i lecimy odwiedzać w takim razie. Dobrze. Co my tu mamy? K, twarda spacja, U, twarda spacja. Nic nie widzę, moi drodzy. Tak to zawadza. Tutaj. U, B, O. Jejku, jaki nick. Co ja dla was robię? Jak ja się poświęcam. <laughs> Moi drodzy, takie niki. Kubolek. Mam nadzieję, że dobrze wpisałem. Jest, udało się. O, dopiero zaczynasz. Zaczynasz. Dzięki za lajka. Widzę, że polajkowałeś mnie. Ja też ci daję lajeczka, mój drogi. Fajnie, dopiero zaczynasz. Piąty poziom, 40, zaraz będziesz miał szósty. Twój pół elegancik taki. Wpiszemy się do księgi gości. A ten like to like to zawsze, słuchajcie, tutaj się wpisuje. Ja nie wiem, skąd on ogląda moje filmy, bo zawsze tam, gdzie wy jesteście, tam jest ten like to like. Ciekawe. Mamy ogrodzik, podlejemy ci kwiatuszki. Kwiatuszki, moi drodzy. Jest piłka. Uuu, nie trafiłem. Jak to możliwe? Ej, no, słuchajcie, ja się tak nie bawię. No, wreszcie. Wreszcie się udało. Oj Boże. Tym pontonem też się nie udało. Ale mam niefarta coś dzisiaj. No, wreszcie. Dobrze, tu mamy samochodzik. Wejdźmy do środka. Na razie tu, Kubolku, widzę, nie masz żadnych tapet, ale to nie ma takiego złego, nic się nie dzieje. Fajnie, że dopiero zaczynasz swoją przygodę z Pou. Opiekuj się nim. Ja cię pozdrawiam bardzo serdecznie. No i lecimy odwiedzać kolejną osobę w takim razie. Pozdrawiam, Rox. Rod, przepraszam, pod poprzednim odcinkiem się pomyliłem, nazywam się Mr. Metreo. Mam nadzieję, że mnie odwiedzisz i leci łapka. Dzięki, Yoshi, dziękuję jeszcze raz. Oczywiście spróbujemy cię odwiedzić po nazwie i zobaczymy. Zobaczymy. Mr. My A T E O Cyk XD. No zobaczymy, czy się uda ciebie odwiedzić. Jest, proszę bardzo. Wow, jaki fajny Pou. O proszę, tego to jeszcze nie widziałem. Tego jeszcze nie widziałem, naprawdę. No i moi drodzy, tutaj fajny taki, nie wiem, lisek czy kotek. Wpisujemy się do księgi gości z twoim poziomem jak jest? No, 34 i tak dużo, 3 razy większy ode mnie poziom. O, patrzcie, jaki chomik ma tutaj okulary. No, no, no. Kwiatuszki jak zwykle podlewamy.
Dobrze, plac zabaw, piłka do nogi. To fajnie, lubię grać piłkę nożną, grałem kiedyś w klubie. Okej, jest i ponton. Jejku, no znowu nie trafiłem. Jak to trzeba robić, żeby to trafić? Ciekawe to jest, nie? O, dobra, w końcu się udało. No i super, zobaczmy samochód. Uuu, ale masz samochód fajny, dobrze. No i mamy tapetkę. Wow, zimowa. No pasuje do łazienki, nie? Taka zimówka, pokój gier, sypialnia. O, ta tapeta mi się bardzo podoba, nie wiem jak wam. Sypialnia, studio, moi drodzy, i kuchnia. Tak to wygląda, moi kochani. Ja pozdrawiam cię, Yoshi, bardzo serdecznie. Bardzo mi jest miło, że mogłem was odwiedzić. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał. I piszcie dalej komentarze i będę was odwiedzał zawsze, nikogo nie pominę, tylko musicie być cierpliwi. A tymczasem do zobaczenia, pa, pa, trzymajcie się, cześć!